Opowiem Wam i oprowadzę po trzech różnych plantacjach pszenic ozimych o różnej historii, o różnej technologii, którą zastosuję i chciałbym Wam pokazać. Zapraszam do oglądania. Żeby dotrzeć na nasze pierwsze pole pszenicy ozimej, muszę przejść całkiem spory las dębowy. Plantacja Delawara, którą tu widzicie, została zasiana w optymalnym terminie, jak na warunki podlaskie, ponieważ było to dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego roku. W obsadzie trzystu roślin na metrze kwadratowym przezimowanie Delawara jest naprawdę rewelacyjne. Praktycznie nie mamy tutaj żadnych wypadnięć. No, można powiedzieć, że tam zamokliska delikatne. Aczkolwiek aktualna obsada jest na poziomie około dwustu pięćdziesięciu roślin na metrze kwadratowym. Jest to bardzo dobra liczba, z tego względu, że średnio na każdej roślinie mamy po dwa do trzech rozkrzewień, co daje nam w ostatecznym rozrachunku średnio około sześćset dwadzieścia pięć źdźbeł. Miejmy nadzieję, że każdy z nich wytworzy kłos i to myślę, że spokojnie nam zabezpieczy ten łan, żeby osiągnąć zaplanowane osiem i pół tony z hektara. Delawar nie ma piorunująco grubego ziarna, aczkolwiek zawsze kreuje bardzo wysoką masę tysiąca ziarna na poziomie od czterdziestu do czterdziestu trzech gram oraz zawsze charakteryzuje się długim, fajnym kłosem z dużą ilością pięterek. W związku z taką obsadą, która jest, można powiedzieć, idealną, nie mieliśmy takiej potrzeby, aby dokrzewiać ten łan. Dlatego pierwsza dawka, która została zastosowana piętnastego marca, została podana w formie saletrzanej w ilości około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu kilo azotu. Natomiast w najbliższym czasie, tuż przed kolejną fazą krytyczną pszenicy ozimej, czyli przed fazą strzelania w źdźbło, zostanie podana około osiemdziesiąt kilo w czystym składniku azotu w produkcie roztworu saletrzano-mocznikowego. Tutaj nie mamy potrzeby stosowania regulatorów wzrostu na dokrzewianie, ale na pewno nie zrezygnuję z modusa w trakcie, gdy będzie faza pierwszego kolanka. Z moich doświadczeń odmiana Delawar naprawdę jest ewenementem, jeżeli chodzi o zdrowotność, ale i także o wigor. Radzi sobie fenomenalnie w trudnych latach, ponieważ naprawdę fajnie plonowała. Aczkolwiek nie możemy zapomnieć o regulacji łanu, ponieważ tam, gdzie jest nawożenie mocne, może wylegać. I na tym polu na pewno tego tematu nie odpuszczę. Na pewno zastosuję Moddus dwieście pięćdziesiąt E C. Zaraz po tym zabiegu azotowym, jeżeli tylko się pojawi faza B B C H trzydzieści jeden, czyli faza pierwszego kolanka, na pewno zdecyduję się, aby połączyć zabieg fungicydowy z zabiegiem regulacyjnym.
Tutaj myślę, że dawka w delawarze spokojnie wystarczy zero przecinek trzy i to zabezpieczy nam fajnie tą odmianę przed wyleganiem. Ponieważ zakładając takie plonowanie oraz trochę wyższe nawożenie azotowe, nie mogę sobie pozwolić w żniwa na przestoje kombajnu ze względu na wyleganie zboża. To jest tylko i wyłącznie takie ubezpieczenie dla mnie i skorzystam z niego i zachęcam do tego. Kolejnym tematem, który warto poruszyć, jest zabieg T jeden, czyli zabieg fungicydowy. Jeżeli planujecie, drodzy Państwo, plonowanie pszenicy ozimej czy też innych gatunków powyżej siedmiu ton z hektara, możecie tylko i wyłącznie w tym terminie efektywnie zwalczać choroby podstawy źdźbła. Do zwalczania chorób podstawy źdźbła idealnie wpisuje się cyprodynil, który jest zawarty w naszym produkcie UNIX. I to jest o tyle ważne, że cyprodynil występuje tylko i wyłącznie w zabiegach T jeden. Tutaj możemy działać antyodpornościowo. Kolejnym aspektem jest zwalczanie chorób na liściach, w szczególności tu mowa o bardzo istotnej chorobie, jaką jest septorioza paskowana liści, która jest tutaj na tym polu bardzo dużo. I tutaj muszę ochronić łan przed kolejnymi infekcjami. Dodatkowo także spotykam sporo mączniaka prawdziwego zbóż i traw, do którego będę musiał wykorzystać no, jedyną słuszną substancję aktywną na chwilę obecną, czyli morfolinę, fenpropidynę, która świetnie sprawdza się jako interwencja, która wyleczy mi ten łan i spowoduje, że w przyszłości niedalekiej nie będę miał z tym mączniakiem tutaj problemu. Na tym polu mamy bardzo komfortową sytuację z tego względu, że zrobiliśmy fajny myk. Zrobiliśmy zabieg herbicydowy jesienią. Podstawa, ale jaka wygodna. Dzisiaj nie musimy się martwić, że jest zimno, tylko możemy po prostu nawozić, regulować, robić zabieg fungicydowy. Na tym polu wykorzystaliśmy mieszaninę Boxera z diflufenikanem oraz chlorosulfuronem. No i pole jest naprawdę fajnie doczyszczone z jakichkolwiek chwastów i na tym polu nie będzie potrzeby żadnej poprawki, ale nie na każdym mam taką właśnie sytuację. Pojedziemy za chwilę na S Y Dubaj, na którym niestety nie udało nam się zrobić zabiegu. Wsiadamy do samochodu i jedziemy na S Y Dubaj. Zobaczcie, że od razu pojawiło się słońce, jak w Dubaju. Na tym polu niestety nie udało nam się wykonać zabiegu odchwaszczania jesienią, z tego względu, że w gospodarstwie zepsuł się opryskiwacz. No i niestety była duża obsuwa w tym temacie. Potem spadł bardzo duży deszcz, a te pole niestety nie ma dobrego drenażu. Sytuacja już się poprawiła. Myślę, że zabieg będzie można wykonać. No i do tego celu wykorzystamy na tym polu AVOXA PAK. To jest połączenie Avoxa oraz Aldaro. Cztery substancje aktywne, które świetnie zwalczą nam problematyczne chwasty jednoliścienne ale i także chwasty dwuliścienne, z którymi tutaj mamy szczególny problem. Jeżeli tylko temperatury się pojawią, pierwszy zabieg, który tu wykonamy, będzie właśnie zabieg herbicydowy. W tej plantacji S Y Dubaj zastosowaliśmy podobne nawożenie, jak było to w pszenicy Delawar, czyli na pierwszy strzał tak zwane czterdzieści pięć do pięćdziesięciu kilo azotu w formie saletrzonej. Natomiast w najbliższym czasie zostanie podana kolejna dawka w formie roztworu saletrzonego na poziomie osiemdziesięciu kilo. Tutaj mamy obsadę troszeczkę wyższą niż w Delawarze, no ale trochę mniejszą liczbę źdźbeł na roślinie. Czyli summa summarum wychodzi nam podobna ilość kłosów na metrze kwadratowym, ale przy trochę innych składowych. Tu także celujemy osiem i pół do dziewięciu tony, ponieważ jest to pole po grochu siewnym o bardzo dobrym płodozmianie, bardzo zdrowym. Tutaj ten plon jest naprawdę w zasięgu ręki. Jeżeli chodzi o zabieg T jeden, to tak jak mówiłem, tu także zostanie zastosowany turbopak, ale już tu bez dodatku Unixu, ponieważ nie mamy większych problemów z podstawą źdźbła w S Y Dubaj. Jest to bardzo fajna odmiana, która bardzo dobrze przezimowała w tym sezonie u nas na Podlasiu. Także będzie wymagała regulacji pokroju łanu. Tutaj zastosujemy podobnie jak w Delawarze Modus w dawce zero przecinek trzy litra na hektar razem z zabiegiem fungicydowym w fazie pierwszego kolanka. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. My celujemy w dziewięć ton. W S Y Dubaj oraz S Y Delawar nie było takiej potrzeby, aby dokrzewiać te łany. Natomiast w kolejnej odmianie, na którą pojedziemy, czyli Bosporus, ta potrzeba jest, ponieważ plantacja została zasiana bardzo późno, po zbiorze kukurydzy na ziarno. No i tam sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Ta plantacja została zasiana praktycznie po Dniu Niepodległości w Polsce, czyli po jedenastego listopada. No jak na nasze warunki tutaj województwa podlaskiego jest to bardzo późny termin, no ale zaryzykowaliśmy. Maksyma, że lepsza ozimina niż jarka. Mimo wszystko się sprawdza. Na tym polu trzeba będzie to dokrzewić, jeszcze spróbować zrobić co się da. Pomimo tego, że zostało zasianych około czterystu roślin na metrze kwadratowym, tutaj szacuję, że jest około trzystu, czyli trochę tutaj nie powschodziło mimo wszystko pewnie ze względu na temperatury, które potem nadeszły. Tu także chcielibyśmy żyłować ten plon na poziomie około ośmiu do ośmiu i pół tony z hektara, dlatego trochę tych kłosków na metrze potrzebujemy. Dawka startowa wyglądała tak, że podaliśmy blisko osiemdziesiąt kilo azotu na początku marca w formie saletrzanej. No i już tutaj zostało to poprawione tuż przed świętami wielkanocnymi roztworem saletrzano-mocznikowym o kolejne czterdzieści kilo azotu. No i prawdopodobnie to zacznie się bardzo mocno dokrzewiać, jeżeli tylko przyjdzie ciepło. I miejmy nadzieję, że takowe przyjdzie. Gdy takie ciepło się pojawi, od razu będziemy tutaj reagować modusem startem, tak aby jeszcze bardziej pogłębić tą krzewistość tego łanu. Odmiana bardzo fajna, bardzo prosta w uprawie, nie ma na co narzekać, sztywne źdźbło, aczkolwiek które także wymaga regulacji w zabiegu w fazie rozwojowej pierwszego kolanka. Tutaj musimy postawić właśnie na dokrzewianie zabieg modu start zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar. Jest nawożony łan, więc efekt powinien być bardzo dobry. No i zabieg T jeden bardzo podobnie jak na poprzednich plantacjach Delawara oraz Bosporusa. Wykorzystamy tu pewnie turbopak, ale już tutaj ponownie z dodatkiem Unixu. Jest to dosyć przeciążone pole, często pojawiają się zboża. Rok temu była to kukurydza, która także jest zbożem. Tutaj myślę, że fuzarium będzie na bardzo dużo. Także jeżeli macie, drodzy Państwo, problemy na swoich polach z poprowadzeniem plantacji bądź jakieś nietypowe problemy, zachęcam do tego, aby pisać o nich w komentarzach pod tym filmem. No i razem z kolegami z działu technicznego postaramy się na nie odpowiedzieć.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.